Dobry wieczór, kochani. Dzień dobry. Dzień dobry, kochani. Dzisiaj jestem z moją Muercią w tle. To jest Muerta, moja koteczka. Cześć, kochanie. Towarzyszysz mi? A co na niedzielę, na 16 lutego 2025? Jakie przesłanie ze świata zwierzątek? Osa. No nie, no już po raz trzeci w ostatnim czasie. Kochani, no cóż, nie będę tutaj koloryzować. No mamy osę znowu. To są jakieś trudne przeprawy i trudne przejścia. No musicie to wytrzymać. Ja wiem, że osa niesie takie trudne przesłanie, bo to jest właśnie to takie kąsanie i takie różne trudności, ale tak apeluję o cierpliwość, wytrwałość, dacie radę, naprawdę. Jeszcze podejrzymy, jakie zwierzątko wspiera tą naszą osę. Aha, dobra, super, jest nadzieja, słuchajcie. Wspierani jesteśmy energią radości, czyli nic, dajcie sobie na luz, nie bierzcie tak wszystkiego na poważnie. Bo ta osa, jak się wkręcicie w te konflikty, jak wkręcicie się w obrazy stanu, obrazy majestatu, wszystko tak weźmiecie na poważnie, tą urazę będziecie żywić i ją pielęgnować w sobie, to będzie to jeszcze trudniejsze, jeszcze gorsze do przejścia. Nie dość, że ta energia jest dość trudna, że ta osa jest taka kąsająca, żądląca, to różne... I no to nie tylko muszą być jakieś osoby, ludzie z zewnątrz, czy sytuacje. To może być wasza własna głowa w środku. To może być krytyk wewnętrzny, który tam rzeźbi, rzeźbi i po prostu spać nie daje, tak? Właśnie, spać też nie daje. Nie daje spokoju, tak? Czyli taka samokrytyka, takie samo niezadowolenie albo zbyt duże wymagania od siebie. Kochani, tutaj dystans jest potrzebny. Dystans, dystans, bo wszyscy umrzemy, tak? To jest <laughs> dosłownie, to jest tak. Jeżozwierz, zacznij myśleć jak dziecko. Czyli jak są emocje, wypłacz się, a potem o, ptaszek leci i zmień kierunek, po prostu odwróć swoją uwagę na coś innego, na coś radosnego, no bo to jest trudny czas. Musimy sami po prostu to przetrwać i się w tym wspierać. Czyli dużo zabawy, dużo radości. Jeszcze Wam poczytam tego jeżozwierza. To jest 15.
Zacznij myśleć jak dziecko. Duch jeżozwierza chce, byś przyjął perspektywę początkującego, patrząc na świat z niewinnością i ciekawością oraz odrzucając stare, ograniczające cię wzorce. Czyli ta osa, ona się musi tu nam wysycić, dokończyć. My musimy to już przejść i to tak jak odpuszczaliśmy na początku roku z tym świstakiem, który mówił: odpuść już, zostaw już, zakończ te trudne sprawy, wyjdź z tych mechanizmów, schematów, zachowań i sytuacji, które już ci nie służą, które cię trzymają, ograniczają, idź wolno do przodu, to tutaj to jest po prostu jak egzamin. To jest taka sytuacja, gdzie my musimy się zahartować i pójść, i wytrzymać to, dać radę pójść dalej. Wracam do jeżozwierza. Przyjrzenie się światu z nowej perspektywy może ci pomóc odnaleźć to, czego szukasz. Może chodzi o związek. To coś mi przeszkadza znowu, tak? Czyli jakaś karetka jechała. Wracam do czytanki. Nie szkodzi, niech sobie przejedzie spokojnie, nie denerwujemy się. Idziemy dalej. Przyjrzenie się światu z nowej perspektywy może ci pomóc odnaleźć to, czego szukasz. Może chodzi o związek, sposobność albo potwierdzenie, że masz wszystko, co potrzebne, by wraz z duchem współtworzyć to, czego pragniesz. Kto wie, jeżozwierz mówi, byś była radosny, radosna i pełen dziecięcej ciekawości. Bądźmy, kochani, jak dzieci. Bawmy się, patrzmy wszystko z takim świeżym na nowo umysłem. Pójdźmy za tym ruchem zaciekawienia, tam gdzie nas coś interesuje, róbmy fajne rzeczy. Wiecie, co ja ostatnio sobie kupiłam? Właśnie chyba to jest ten czas, bo już kupiłam sobie to. No, nie będę reklamować może tak sklepu, bez przesady, ale będziecie wiedzieć, o co chodzi. Kupiłam sobie ze zwierzątkami oczywiście, no jakby inaczej. I zobaczcie, kochani, to są kolorowanki. Przecudne. Cudowne kolorowanki. I ja sobie będę kolorować. Po prostu. Tak naprawdę to jest bardzo proste narzędzie terapeutyczne. Polecam Wam w przerwie gdzieś tam, nawet pijąc sobie kawkę z rana, pokolorować sobie coś. Jest to super trening neuroplastyczny mózgu. Naprawdę. Odmurzenie jak nic. Regresujemy po prostu się i tam się czyszczą wszystkie nasze stresy.
Reanimuje się mózg dosłownie. Od tego ja muszę się bardzo często odmóżdżać, a muszę się odmóżdżać zdrowo. No, niestety nie mogę nic szkodliwego, bo zaraz organizm mi po prostu siada, jestem zbyt wrażliwa. Niestety. Także przed tobą tyle wspaniałych rzeczy do odkrycia, tak? Bądźmy jak dzieci i odkrywajmy, kochani. No, to jeszcze macie niedzielę na to, żeby przetrwać tą trudną osę. Także bądźmy jak dzieci, szaleńczo bawmy się, radujmy się. Jeszcze Wam z bliska pokażę jeżozwierza. Jaki fajny zwierzaczek. On jest po prostu taki radosny, bawi się, tylko jakby on ma coś wspólnego z tą osą, bo jakby chcieć do niego dojść i go pogłaskać, on ma kolce. No, także, czyli musimy dbać o własne granice. To nie tak, że mogą nas głaskać. No nie, tam się od razu osa, tam się osa od razu odpali. Także kochani, dbajcie o siebie. Może kolorowanki to jest dobry pomysł, przemyślcie to. Ja za to dałam może dychę, 10 złotych. No. Jak będziecie chcieli wiedzieć gdzie, to Wam podpowiem. Dajcie znać w komentarzu, znaczy w wiadomości prywatnej najlepiej, to Wam tam podpowiem. Wszystkiego dobrego, kochani, buziaczki, dobrej niedzieli. Pa!